Trochę zazdro, co? Ale zanim rozpoczął się ten błogi relaks, musiałem pokonać serię przeciwności, więc posłuchajcie, jak wyglądała droga z Singapuru na Bali i jak długo nie mógł się wyczerpać mój pech. Siema, ja już w samolocie z Singapuru do Bali. Bardzo prawdopodobne jest, że znowu kolejny film zaczynam z mocno podkrążonymi oczami, ale ostatnia noc była dosyć niespokojna. Pojawiło się sporo problemów z rezerwacją lotu. Jako pracownik linii lotniczych zwykle nie dokonuję rezerwacji z dużym wyprzedzeniem, tylko właściwie na ostatnią chwilę. Transakcje z wszystkimi trzema kartami, które miałem ze sobą, zostały odrzucone. Prawdopodobnie było to związane z szybkością internetu. To był jeden z powodów. Drugi powód, który mógł zaważyć na tych nieudanych transakcjach, to problem z autoryzacją płatności w wyniku różnych walut. Coś takiego pani próbowała mi tłumaczyć, bo część nocy spędziłem czatując z panią z ING. Natomiast co ciekawe, koniec końców kupiłem bilet typowy, potwierdzony, taki jak kupuje każdy z pasażerów. No i udało się zapłacić Revolutem, z którym po południu miałem problem.
Mam za sobą naprawdę wiele podróży, ale nie pamiętam, by skumulowało się tyle problemów z płatnościami w jednym momencie. Obserwowałem je głównie w Singapurze i nie mam jeszcze gotowego rozwiązania na tego typu sytuacje. Jeśli wy macie jakieś sposoby, by jeszcze lepiej się zabezpieczyć na wypadek niespodziewanych problemów technicznych banku czy innych kwestii związanych z kartami płatniczymi, podzielcie się nimi w komentarzu.
No i 2 godzinki później mogę się już przywitać z Bali. Bardzo dobrze pospałem. O Jezu. Przydało się po tej niespokojnej wczorajszej nocy. Także mam nadzieję, że teraz już wszystko pójdzie z górki.
Sprawnie ogarnęliśmy wizę. Płatność gotówką w dolarach, reszta wydana w rupiach. Lekkie zamieszanie zrobiło się przy wypełnianiu formularza wjazdowego, bowiem wszystkie kody QR odsyłały do strony w języku indonezyjskim, a wersja mobilna nie pozwalała na zmianę języka. Pracownicy lotniska próbowali to wykorzystać i oferowali pomoc za nieformalną opłatą, ale był to właściwie jedyny moment, gdy ktoś próbował nas naciągnąć ewidentnie na kasę. Sami doszliśmy do tego, że przed wyjściem z lotniska znajdują się komputery, na których można wypełnić formularz w języku angielskim, a następnie zrobić zdjęcie wygenerowanego kodu.
Wychodząc z lotniska polecam zrobić też zapas gotówki. Bankomaty lotniskowe są dużo bezpieczniejsze, a korzystanie z nich, przynajmniej w moim przypadku, wiązało się z dużo mniejszą prowizją niż miało to miejsce w dalszej części podróży.
Nie wiem, co powiedzieć. Miała się skończyć zła passa. Tymczasem już chyba pół godziny próbuję wyjechać z lotniska. Dostałem dwie karty. Pan powiedział, że jedna z nich powinna działać, bo nie pamięta, której używał. <laughs> Ostatecznie nie działa żadna z nich. I czekamy na niego. Dostałem to Suzuki Jimny, który jest podobno niesamowitym hitem na Bali. Wszyscy polecają, żeby je brać. <laughs> Tymczasem przejechałem może 300 metrów z parkingu i już zapytałem się, kiedy będzie możliwość wymiany tego auta. Wygląda troszkę archaicznie. No na pewno jazda tym autem jest pewnego rodzaju atrakcją, ale chyba to 300 metrów z parkingu do bramek jest dla mnie wystarczające, więc jak się nadarzy okazja, żeby wymienić to auto, to chętnie z tego skorzystam. Panowie na bramkach nie mówią po angielsku. Ten język angielski nie jest wystarczająco komunikatywny, żebyśmy mogli załatwić sprawę. Ciekawe jest dla mnie to, że właśnie w takim kraju, gdzie pieniądz odgrywa bardzo duże znaczenie i już nawet na lotnisku proponowane były jakieś usługi za tipy, tutaj nie da się tego problemu rozwiązać i na przykład kupić nowej karty. Pan z wypożyczalni jest w drodze na lotnisko, pozostaje czekać. Mam nadzieję, że dotrze tutaj szybciej niż za 2 godziny, <laughs> bo niektórzy mówili, że tyle się teraz wjeżdża na lotnisko.
Wreszcie ruszyliśmy w stronę Canggu i szybko zorientowaliśmy się, że humorystyczne rolki krążące po sieci oddają rzeczywistość. Kilka lat temu byłem w Indiach, więc wiem, jak wygląda intensywny ruch. Droga z Denpasar do Canggu wskakuje na wysokie miejsce w rankingu najbardziej uporczywych tras. W końcu jednak dotarliśmy do celu i zameldowaliśmy się w naszej willi składającej się z tarasu z basenem, salonu z kuchnią, sypialni na antresoli i łazienką na świeżym powietrzu. Cała przestrzeń została naprawdę fajnie urządzona, a to wszystko za cenę niższą niż pewnie pokój w Zakopanem. Od następnego dnia zaczęliśmy się w pełni oswajać z miejscowością.
Chciałbym wam pokazać przynajmniej parę miejscowości podczas tego pobytu i podpowiedzieć, dla kogo one są. Też zakładam, że mamy różne preferencje i o ile jedna miejscowość dla kogoś będzie idealna, Tak druga osoba będzie ją odbierała zupełnie inaczej. Bardzo się cieszę, że nasza willa jest na lekkim uboczu. Prowadzi do niej taka droga odłączająca się od jednej z głównych ulic w miasteczku. Dzięki temu jest zdecydowanie ciszej, dużo łatwiej na przykład z jakimiś miejscami postojowymi, bo jest przypisane do willi. To, co jest też na pewno fajne w tym miejscu, to właśnie ilość kawiarni, restauracji, więc tutaj na pewno każdy też coś znajdzie dla siebie. To, co mi się tutaj też podoba w porównaniu do Tajlandii, jest chyba trochę więcej zdrowego jedzonka. Też mi się podoba to właśnie fakt, że dużo miejsc jest urządzonych naprawdę z dobrym gustem. Zakładam, że też odczujecie te wszystkie hałasy, bo jeździ tutaj mnóstwo motorków. Teraz jest też wyjątkowo spokojnie. Praktycznie wczoraj cała ta ulica stała, był mega olbrzymi korek. Wydaje mi się, że jakieś 3 kilometry jechaliśmy blisko 25-30 minut. To najlepiej pokazuje, jakim tempem można było się tutaj poruszać. Generalnie Canggu to jest tego typu miejscowość, w której lokalna kultura przenika się raczej z nowoczesnością, z rozwojem budownictwa typowo pod turystów. Z tego co wiem, dosyć dużo ekspatów właśnie stacjonuje w Canggu. Na pewno jeśli komuś zależy przede wszystkim na poznaniu balijskiej kultury, indonezyjskiej kultury, to Canggu nie będzie miejscowością dla niego. Na pewno w tym filmie będę starał się wam właśnie pokazać przede wszystkim tą miejscowość, tym bardziej, że jej popularność niesamowicie wzrasta i to widać też tutaj na miejscu. Powstaje coraz więcej apartamentów, coraz więcej nowych, nowych willi, które można wynająć. Rozpoczynamy nasz spacer po Canggu od Eco Beach. Tutaj jest dojście do niej. Teraz już trochę chaos ustał, ale jak najwięcej osób próbuje dojechać autami, skuterkami, więc robi się dosyć tłoczno. To jest też takie miejsce, które opanowane jest przez surferów. Na dojściu do plaży mnóstwo sklepów z deskami, wypożyczalni desek. Ja mam teraz pięcioletnią, cztero-, pięcioletnią przerwę od surfowania i szczerze mówiąc, patrząc na te fale, które są w tym momencie, nie byłoby chyba szansy, żeby próbować stanąć na desce, bo są bardzo wymagające warunki, ale jeśli ktoś jest zaawansowany, to naprawdę nie może sobie wyobrazić niczego lepszego.
Nie wiem, jakie wy macie wyobrażenie o Bali, natomiast ja spodziewam się, że tego typu plaże to wcale nie taki standard. Zakładam, że nie są one najefektowniejsze tutaj. Oczywiście są lokalizacje, w których będzie można znaleźć troszkę więcej złocistego piasku, jakieś laguny, ale generalnie wydaje mi się, że na Bali jest więcej czarnych plaż. To pewnie za jakiś czas będę mógł potwierdzić. Natomiast ten spocik ma całkiem fajny klimacik i chętnie tutaj dzisiaj zostanę. Pierwszy raz widzę leżaki w takiej formie, osłonięte trochę przed wodą, bo ona się tutaj dosyć mocno rozbija. Przed chwilą jak przechodziłem, to również muszę przyznać, że cały byłem mokry po uderzeniu fali o te kamienie, które wcale nie są tak blisko. Tutaj mamy taki typowy spocik z surferskim charakterem. Zakładam, że nie wszystkim może przypaść do gustu. Tu mi się tutaj bardzo spodobało i zakładam, że jeszcze w trakcie tego wyjazdu tutaj wrócimy. Próbuję się też za chwilę dowiedzieć, czy są jakieś pory, w których można się spodziewać troszkę mniejszych fal, bo to by się na pewno przydało na surfowanie po takiej długiej przerwie na większej desce. Inaczej ciężko byłoby w ogóle przepłynąć za falę i się obrócić w stronę plaży. Na pewno ta pierwsza część będzie leniwa, bo trochę zmęczenia zostawił za sobą ten intensywny czas w Singapurze i podróż. Było też z tym wszystkim związane trochę stresu. Wszystko się będzie rozkręcać.
Fajne jest też to, że jest tutaj dosyć dużo miejsca. Jak ktoś nie lubi leżeć plackiem na plaży, to również można sobie po prostu pochodzić w słońcu. Z takich szybkich spostrzeżeń na pewno jest tu tak, na pewno jest tu surferski vibe, więc niepewnie wszystkim to będzie odpowiadać. Dla mnie to jest akurat na plus. A druga rzecz, która również jest na plus w kontekście samej plaży, a trzeba przyznać, że idąc w stronę plaży można było zauważyć sporo śmieci przy drodze, przy ulicy, ale akurat ta plaża tutaj jest naprawdę zadbana. W ogóle nie miałem pojęcia, co to jest.
Ciekawostka, szczególnie podobno właśnie w tej części Bali. Jest to dosyć częste zjawisko. Możecie się zastanawiać, co to lata. To nie jest UFO, to są latawce, do których dosyć często przypięte są jakieś światełka i one dają taki efekt w nocy. W trakcie dnia można zobaczyć osoby wiozące te latawce na skuterach, co też jest dosyć ciekawym widokiem.
Teraz przenosimy się na chwilę do Berawy. Moglibyśmy ją określić jako jedną z dzielnic Canggu. Początkowo wyglądała bliźniaczo w odniesieniu do centralnej części będącej naszą bazą wypadową, ale po pewnym czasie można było dostrzec pewne różnice.
Canggu to też miejsce, w którym stacjonuje mnóstwo fitness freaków. Widać, że mnóstwo ludzi w świetnej formie. Zaliczamy pierwszą siłownię. To, co najważniejsze, to ręczniczek, bo jest mega duszno. Uff. Teraz jesteśmy w takiej małej siłowni, Level Up. Całkiem klimatyczna. Przestrzeń jest dosyć ograniczona. Nie ma aż tak dużo sprzętu, chociaż oczywiście bardzo dobry trening można wykonać. Ta siłownia mieści się jakieś 5-7 minut skuterkiem od naszej willi. Wzięliśmy sobie Graba, przejazd motorkiem i on kosztował mniej niż cappuccino w kawiarni, więc to jest na pewno coś, co się bardzo opłaca. Mamy auto. Gdybyśmy przyjechali do tej siłowni, to nie byłoby kompletnie gdzie zaparkować, więc o tym też warto pamiętać, że raczej auto służy tutaj do przemieszczania się między takimi strategicznymi punktami, ale na co dzień trudno funkcjonować z autem. Zostaliśmy w Berewie po treningu na lunch. Generalnie miejscowość, dzielnica, nie wiem jak do końca się do tego odnieść, wygląda podobnie jak Canggu, aczkolwiek też są jakieś małe pola ryżowe, nowe apartamenty.
A pozostała część miasta raczej wygląda dosyć podobnie. W kwestii takich może drobnych różnic mam wrażenie, że Canggu jest już bardziej położone centralnie i tutaj na przykład te ceny w restauracjach są o 20-30% niższe. Nie wiem, może to jest tylko jakieś złudzenie, ale tak mi się wydaje, że rzeczywiście jest tutaj wyraźnie taniej. W ogóle tutaj planowałem wynająć willę w pierwszej kolejności, ale niestety ona została zarezerwowana, zanim ja się na nią zdecydowałem. Go nie żałuję. Przynajmniej w tym miejscu, gdzie mamy naszą willę, jest troszkę spokojniej. Jest naprawdę, bardzo doceniam to, że ona jest na lekkim uboczu, bo właściwie wydaje się, że tutaj jest bardziej rozwinięta część tego miasteczka. To są jakieś, powiedzmy, chodniki, są dwa pasy wydzielone, więc infrastrukturalnie jest dużo bardziej rozwinięta. Tego jakieś akcenty kulturalne się tutaj znajdują, więc można przy okazji czegoś doświadczyć związanego z balijską kulturą.
Normalnie nie zwrócilibyśmy uwagi na chodniki, ale doceniliśmy je na Bali, gdzie ich dostępność jest mocno ograniczona. Chętnie wróciliśmy spacerem, odwiedzając przy okazji kilka butików lokalnych brandów oferujących naprawdę jakościowe rzeczy w cenach, jakie bywają oczekiwane za masowe produkty na niektórych targach. Przy okazji minęliśmy najbardziej chaotyczne skrzyżowanie w okolicy. Trzeba przyznać, że robi wrażenie. A do Canggu jeszcze powrócimy w kolejnym odcinku, potem przeniesiemy się do Ubud. Zapraszam do śledzenia serii, a jeśli ten film przypadł Wam do gustu, będę wdzięczny za łapkę w górę i suba, które pomogą mu ponieść się dalej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia niebawem.